Ostatnio było troszeczkę nudno u mnie na kanale, więc trzeba przerwać tą serię i troszeczkę przełamać tą monotonię. Także dzisiaj będzie wreszcie zakończenie inwestycji z zeszłego roku, takie finalne, czyli przykrycie zbiornika na gnojowice. Już tutaj panowie z firmy Dado rozpoczęli od rana montaż. No i troszeczkę podpatrzymy, co tam się dzieje, bo już widzę, dźwig się rozstawił. Troszeczkę mu tam błota rozgarnąłem jeszcze, żeby mógł spokojnie podjechać pod zbiornik. I walczą panowie. Warunki są nieciekawe, ale mimo to się nie poddają. A ja w międzyczasie, żeby nie tracić dnia, coś jeszcze powalczę. Myślę, może budki poskładać, albo troszeczkę z tą pompą powalczyć. Coś tam będziemy tworzyć. O, już widzę zarys tego przykrycia zbiornika jest. No i zaczyna powoli ta inwestycja wyglądać i się domykać. Także ciekawa konstrukcja. Materiały tutaj nieskomplikowane. No ale jednak to wszystko połączyć to troszeczkę wymaga, więc nie przedłużam. Zobaczcie, tak to wygląda tutaj w koszu. Na środku jedna osoba do montażu. Od tego odchodzą pasy. Na tych pasach będzie to wszystko, ta blandeka zamocowana. Ale co i jak to później, bo tutaj to nie ma co bardzo i opowiadać. Jak już skończą, to będę mógł po prostu wszystko Wam zaprezentować. Na razie nie chcę przeszkadzać. O, właśnie dzwoni do mnie wykonawca, także rozłączam się. Jak widzieliście, w międzyczasie walczymy tu z pompą. Najpierw na zimno. Zasada, technologia taka. Pienieczek, młoteczek. Na zimno nie szło. Dobrze nagrzeliśmy, nagrzałem lód lampą gazową. No i co? Dalej nic. Jeszcze jest nadzieja, jak wystygnie może. Wtedy puści. Ale to trzeba z godzinkę poczekać co najmniej, bo to tak nagrzane, że aż tutaj widzicie, kolorek trochę zmieniło. Tak porządnie podgrzane. I nie ma opcji. Ta strona puściła tą technologią. Tu, bo tu tylko tulejka. Tak zapieczona ta tulejka jest, że szok. Szok i niedowierzanie. Ta nie chce puścić. Ta poszła lekko, ta nie chce. No i co? Bądź mądry i pisz wiersze. Póki jeszcze jasno, to podejdziemy sobie, zobaczymy, co tutaj udało się stworzyć i z bliska jak to ogólnie wygląda. Tutaj nie jest to żadna reklama, po prostu zadzwoniłem, zamówiłem blandeczkę, ale wykonawcę mogę śmiało polecić, bo naprawdę aż sam byłem w szoku, że tak jak się umówione, bez żadnego przypominania, słowa dotrzymali, terminu dotrzymali, wszystko Nie trzeba było po prostu się ponaglać z robotą, także naprawdę aż dziw w obecnych czasach znaleźć takiego wykonawcę. To jest Dado Blandeki. Sobie wpiszcie, gdzieś tam może podlinkuję w opisie, jakby ktoś szukał. Ogólnie przykrycie takich zbiorników czy plandeki na samochody to ich wyrób. Generalnie co? Całość konstrukcji opiera się na pasach. Od środkowego słupa pas złapany tutaj z kwasówy, wszystko, żeby to nie rdzewiało, i drugimi pasami przyłapane. Tutaj jest opięta blandeka dookoła, rurka w środku i za tą rurkę ściągnięte. Więc tutaj żadnej filozofii wielkiej nie ma. No i tak to. Słup tamten po prostu nakryty jest taką czapką, stożkiem metalowym i na to naciągnięta blandeka. Jak widzicie, wywietrzniki są zrobione, jeszcze pozgrzewane miejsca, tak jak tutaj na rurę. Druga po przekątnej, jak wprowadzę tą do mieszania. I jeszcze od przodu, od frontu podejdziemy. W dwóch miejscach, żeby można było mieszadło wstawić. Można rozpiąć, tak jak widzicie tam czarne klamry. Tu nie przejdę, ale zaraz podejdziemy. O co chodzi? Tam te czarne klamry się rozpina, na górze rozwiązuje sznurek i można sobie śmiało otworzyć i włożyć mieszadło. Także będą trochę inne filmy z przepompowywania, już nie zajrzymy do środka. A jeszcze tutaj ta szczelina wypełniona jest deseczką. Bodajże 1,5 cala, jak tam pamiętam, czy 2 cale, coś takiego. O, jak chcemy dostać się tutaj, już widać z bliska. O kurde, prawie cały gumak wlazł. <laughs> Warunki spartańskie, ale zaraz pokażę, o co chodzi. Tutaj. I analogicznie tak jest, tak samo z drugiej strony. Więc tak wygląda przykrycie zbiornika.
Wizualnie bardzo ładnie wygląda, no tak. Robi wrażenie. Można powiedzieć, że trochę to chyba musiało kosztować.
O, tutaj nawet rusztowanie powstało w celu montażu. Nie zawali się to pode mną, mam nadzieję, że nie, bo kąpiel murowana. No, taki kawałek zostało mi obsypać, ale to już muszę czekać na wiosnę. Ja stąd spierdzielam, bo niepotrzebna mi dzisiaj kąpiel. Jeszcze.
No i jak wy to oceniacie? Takie cudo? Nie jest to skomplikowane, ale wiecie, koszt tej plandeki to też jest spory, to jest największy udział. No i też montaż czterech panów tu dzisiaj od 7 do 14 pracowało, plus dźwig parę godzin, żeby właśnie na ten słup się dostać. I od środka po prostu na górę była wstawiona blandeka i powoli ona rozwijana. Tak już ona przygotowana przyjechała. Więc można powiedzieć, że zbiornik jest gotowy do użytkowania, zamknięty. Co do zbiornika już więcej tutaj nic nie trzeba robić. Tak wygląda. A jeszcze zaraz przejdziemy sobie do innych tematów, które dzisiaj były w międzyczasie ogarniane. Co do pompy, nie udało się nawet i na zimno. Ta tulejka nie chciała puścić. Tu z tej strony, jak pokazywałem, puściła. Więc no, nie ma tu żadnych zabezpieczeń, tylko po prostu trzyma rdza i wiek. Ale udało mi się budkę poskładać, prawie, bo jeszcze muszę z przodu przykręcić uchwyty na wiaderka, na wodę i na paszę. Na paszę to trzeba będzie coś innego wymyślić. O, tylko trzymam, cholera. To tylko na wodę, na paszę to będzie trzeba z czegoś innego zrobić. A może to idzie inaczej? O! I już się trzyma uchwyt, także o, budka gotowa. Tylko tak temu to tak nie wierzę, bo to może wyskoczyć. Zobaczymy w praktyce. Jak nie, to się migomatem zaspawa i będzie dobrze. Ogólnie w tej budce karmika nie robiłem, bo raz, że nie złożą się ten wybieg, a dwa, tutaj okienko za małe jest na to rewizyjne i nie wchodzi, trzeba byłoby wycinać większe, ale patrzyłem do drugiej, tamtej pasuje, więc w tej nie wycinałem, więc już w sumie budka gotowa do przestawienia i do zasiedlenia. Tak o, w międzyczasie dzisiaj taka robota. No a teraz co? Teraz co? O! Hops! Jak koza.
O kurwa!
No to tradycyjnie na koniec dnia nurski monolog podsumowujący cały dzień. Z jednym się udało, z jednym nie ogólnie. Także nie może być same pasmo sukcesów, czyli zbiornik na gnojowice został przykryty, finalnie zakończony. Warunki pozwolą, czyli albo mróz przyjdzie, albo wiosna. Wtedy dokończę obsypywanie. Ogólnie na wiosnę całym tamtym terenem się zajmę wokół tego zbiornika, tego akweduktu, że tak to powiem. Generalnie mi się podoba teraz wygląd taki, brakowało takiego wykończenia, tak, przy tej budowli, tego czegoś, tak? I ten dach zupełnie zmienił tą konstrukcję, według mnie osobiście, moim skromnym zdaniem, nie wiem jak waszym, ale moim, bo tak to stały takie ściany, jakby coś było niedokończone, tak? Ogólnie przepisy w tym momencie nie nakazują instalowania tego daszku, ale nie wiadomo jak to kiedy się zmieni. Gdzieś tam słyszałem już, że od 27 będzie obowiązkowo. Każdy zbiornik naziemny na gnojowice będzie musiał być szczelnie zamknięty, czytać, będzie musiał mieć dach. Jak to wyjdzie, nie wiadomo, ale z drugiej strony na pewno okolica odetchnie świeżym powietrzem 1 marca, bo jakbym zaczął mieszać ten fetor, to pół miejscowości pewnie by nie wywiesiło tego dnia prania, ani nie otworzyło okna w domu. Także nikt nie będzie mnie chociaż tutaj klął. Co do kosztów, wracając do tego daszku, zrobimy sobie taki oddzielny film, może na niedzielę, podsumowanie całej budowy, całej inwestycji tutaj tego zbiornika, ogólnie jaki to był koszt i wtedy powiem dokładnie jaki etap. To były trzy etapy, tak, wykonanie płyty dennej, ściany z prefabrykatów i ten właśnie na koniec daszek. Ile to wszystko kosztowało? A, i te przyłącze, ta rura, ten zawór, to wszyściutko. Także takie są tematy, takie koszty tego wszystkiego, więc będzie ciekawy odcinek z tego podsumowujący. Nie chciałem tego robić wcześniej, bo jak niedokończone, to co tu dzielić to na kilka etapów. Dzisiaj widzieliście tak pobieżnie realizację tego przedsięwzięcia. No tak dużo nie chciałem przeszkadzać panom, bo może nie ktoś miał, nie każdy mógł mieć życzenia, żeby być nagrywanym, więc tak z boczku gdzieś tam coś tam się przemknęło. Ale efekt finalny myślę, że jako tako zaprezentowałem i każdy chyba, co tam słuchał, wie, o co chodzi. Odnośnie pompy, no to ja już powiem wam, nie mam bladego pomysłu. Nie bardzo to ma kształt, żeby to na prasie wycisnąć, aczkolwiek może podwiozę gdzieś do znajomego jutro, jeszcze spróbujemy to wycisnąć na prasie. Co będzie? Zobaczymy, może wtedy puści, bo było grzane, no już naprawdę było tak fest podgrzana ta oś, że i ta tuleja, że aż kolor to zmieniło, no jak lampą gazową było z 10 minut grzane, no to musiało to się dobrze nagrzać, tak? Wszystko, cały smar się tam topił, palił się wręcz, wypalał, więc temperatura tego była naprawdę solidna, no i mimo to nie puściło, także tutaj wielkie dla mnie zaskoczenie i zdziwienie, no wiadomo, jeszcze to pod wpływem ciepła wszystko mogło napęcznieć i mogło się na gorąco nie dać wybić, ale po ostygnięciu również było to samo, także tutaj już duże dla mnie było tutaj zaskoczenie, że ani na ciepło, ani na zimno nie szło tego wybić. Jedna ośka poszła, czyli połowicznie się udało.
Także jutro trzeba będzie tą pompę zawinąć do bagażnika, to znaczy te resztki pompy, i pewnie tatę wyślę do znajomego, żeby to spróbował na prasie wycisnąć. Nie za dłużej, żeby tutaj krzywdy nie zrobić, bo ten dekiel może pęknąć i to spowoduje dodatkowe, niepotrzebne koszta. Ciekaw jestem, czy wszystkie te elementy podliczyć, to nie będzie skórka za wyprawkę wszystkie części do tej pompy i nie będzie to gdzieś 2/3 kosztu nowej. Także taka ciekawostka. Zobaczymy, ile wyjdą części. Jeżeli się uda jutro szybciutko rozebrać, to może jeszcze tatę wyślę do Zambrowa, żeby po te uszczelnienia łożyska i te łopatki podjechał. Jeżeli będą na miejscu, jeżeli nie, no to na zamówienie będziemy czekać. A ja jutro muszę przepompowywać gnojowice. Niestety tydzień szybko zleciał i cotygodniowy obowiązek trzeba wykonać. No muszę was niestety zmartwić, ale nie będzie kultowej sceny lecącej gnojowicy do zbiornika. Nie tym razem. Jedynie może z boku posłuchamy, jak to płynie. Nie ma innej opcji. Co do mieszania, też tam właśnie wspominałem, że został zgrzew na kolejne wejście do rury zostawiony, więc pod tą blandekę można będzie w każdym momencie sobie doinstalować i to właśnie chcę, po to mi ta pompa jest szczególnie, żeby ją mieszać, tak? Z tego zaworu, z tej rury stalowej zaciągać, co jest do opróżniania i pompować to po przeciwną stronę z góry, kolanko 45 stopni, żeby ładnie nam mieszało, jeszcze przekręcone, żeby to pchało, wszystko kręciło, jak od dołu będzie ciągnąć w góry, z góry zalewać, z drugiej strony to samoczynnie będzie się mieszać i myślę, że taki zbiornik w 2-3 godziny to spokojnie się wymiesza na tyle, żeby dało się ciągnąć, zwłaszcza że to nie jest u mnie jakaś mocno gęsta gnojowica, bo jednak z tego utwardzenia, z tego placu troszeczkę tej deszczówki, tych wód opadowych spływa do tego zbiornika, nie ukrywajmy, i rozcieńcza, więc o tyle dobrze, że nie jest to jakaś tam turbogęsta masa i łatwo będzie się tym powinno, łatwo powinno się tym zagospodarowywać. Także co, kończymy dzisiejszy film. Jutro rano będzie temat grany pompy, przepompowywania, także znowu coś się będzie działo, a tymczasem kończymy i do następnego.